Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Call of Duty Modern Warfare dwa. W tej misji mamy dwa pozostałe z trzech yy, sejfów do otwarcia i dodatkowo mamy fajne osiągnięcie za nieużywanie broni palnej przez całą misję i postaram się również to zrealizować. Sejf również odwiedzę, ponieważ dodatkowo w nich jest ważny, ważna rzecz dla nas, czyli noże do rzucania, które nam ułatwią trochę właśnie realizowanie tego osiągnięcia bez broni palnej. Dodatkowo nie będziemy totalnie yy, bezbronni, ponieważ będziemy mogli zbierać różne surowce, dzięki którym będziemy mogli tworzyć różne rzeczy typu ładunki wybuchowe, yy, granaty dymne i tego typu sprawy.
Wysyłamy do was transport po wszystkich więźniów.
Tutaj Brawo siedem jeden w ciemno. Słychać mnie? Ghostu siedem jeden, odezwij się! Szlag, gdzie jesteś, Ghost?
Fajna misja, bo będziemy właśnie mogli tworzyć rzeczy, co jest pewną nowością w Call of Duty tak naprawdę, bo wcześniej tego nie było. Czyli crafting.
Soap to Ghost, jak mnie słyszysz? Johnny? Johnny, słyszysz mnie?
Odbiór.
Myślałem, że po tobie.
Ok. Udało się wstać.
Jesteś ranny?
dwa zero. Obstawcie ten teren. Jeśli Ghost, Soap i Hasan chcą,
Teraz musimy zwolnić już.
Przekonajmy się, jak dobrze.
odetniemy im drogę.
Tam z przodu nie możemy iść, bo tam przyjedzie za chwilę auto. Musimy tutaj lewą stroną.
Chodźmy, tędy.
Kieruję się do kościoła.
Powoli sobie idziemy.
Tam się spotkamy.
Tu się rozegra pewna akcja.
Żeby tu przetrwać, musisz improwizować.
Ustawcie go razem z jego amigos.
Graves i cienie zaczęli rzeź.
Z przyjemnością.
Teraz musimy się dostać do budynku obok,
Szukają Hasana.
Hasana i nas.
żeby właśnie zdobyć surowce do wytworzenia przedmiotu do otwarcia drzwi.
Kurwa mać.
Chłopcy znaleźli paru przekupionych gliniarzy za rogiem. Chodźmy z nimi pogadać.
Jezu Chryste.
Czyli mamy wiązanie, jeszcze kawałek metalu,
Dziwaczysko. Znalazłem linę.
Zawsze coś.
który mamy obok.
Szukaj dalej.
Odłamałem łopatę wirnika.
Przywiąż linę do końca łopaty i spróbuj wyłamać tym drzwi.
Chyba już to robiłeś.
Lata praktyki.
Ok, otwieramy drzwi.
Złamałem łopatę.
A otworzyłeś drzwi?
Tak.
Dobrze, miej oczy dookoła głowy. To jeszcze nie koniec.
Bierzemy metal i lecimy dalej. Teraz musimy dostać się na górę po latarkę czołową.
Łap dzieciaki, papierosa. No co my tu mamy? Tenemos mas policja! Gliny pomagają kartelowi, co? Pokażmy im, jak karzemy korupcję.
Jasna cholera.
Ok.
Tu nombre es teraz no bueno.
Latarka czołowa.
Znalazłem czołówkę.
Wiązanie.
Niedaleko jej poprzedniego właściciela.
Dobrze, ostrożnie. Może oświetlić drogę, ale łatwo ją zauważyć.
Tu jeszcze szafkę mamy.
O.
Jak sytuacja?
Najemnicy zawijają wszystko na swojej drodze.
Zbrodnie wojenne.
Sam mam ochotę popełnić parę zbrodni. Na nich.
To terror. Nie ujdzie im to na sucho.
Myślisz, że dostaniemy zielone światło, żeby im dokopać?
Koniec z zielonymi światłami, Johnny. Jesteśmy zdani na siebie.
Teraz tu jest pies, więc musimy szybko się schować i zgasić latarkę.
Kurwa jego mać.
I wystarczy, że teraz poczekamy. Przeciwnik przyjdzie, sprawdzi i sobie pójdzie.
Zaczekam tu w razie czego.
Ok.
Widziałeś tego kundla w klatce?
Wielki skurczybyk. Jeżeli zaczniesz szczekać, załatw go i szybko zmień pozycję. Nie daj się złapać.
Ale z ciebie zimnokrwisty skurwiel, Simon.
Co ma dwie nogi i krwawi?
Nie chcę wiedzieć.
Jak sytuacja?
Jestem na zewnątrz. Ogrodzona alejka.
Zbieramy metal i lecimy dalej.
Trzymaj się z boku i nie wychylaj się.
Jasne.
Po drodze wosk.
Może jeszcze cię za to odznaczą. Kościół jest na północy miasta. Zajmę stanowisko na wieży kościoła.
Teraz już musimy powoli.
Przedrzyj się tam, a może przeżyjesz.
Escúchame, cabrón. Estás cometiendo un error muy, muy grande.
Będziemy musieli eliminować wszystkich przeciwników, żeby przedostać się dalej. Oczywiście bez używania broni palnej. Więc zaczynamy zabawę. Najlepiej jest zebrać butelkę
Graves pozbywa się gliniarzy.
Sam jest teraz sędzią, ławą i katem.
i poczekać, aż tamten sobie pójdzie w alejkę.
Butelka.
Można nią odciągnąć uwagę.
Ok. Rzucamy butelkę.
Rzuciłem butelkę. To naprawdę działa.
A nie mówiłem? Słuchaj się mnie, a może się czegoś nauczysz.
Zamykamy drzwi, zbieramy butelkę i kolejny wosk. Jeszcze mamy tutaj pułapkę i
Znalazłem trochę wosku, poruczniku.
Może się przydać.
chemikalia.
Mam jakieś chemikalia.
Dodaj trochę wosku i będziesz miał bombę dymną.
Ok.
Toksyczna dekoncentracja.
Ostro. Podoba mi się.
Ale im się nie spodoba.
No dobra, wrzucamy kolejną butelkę.
Co do chuja? Pójdę to sprawdzić.
Teraz musimy dotrzeć do drugiego żołnierza. Pierwszego żołnierza będziemy mieli tutaj. I za każdym razem jest taka zasada, że przy, przy drugim żołnierzu jest nóż.
Wezmę to.
Niezależnie od tego, od której strony zaczniemy eksplorację tak naprawdę.
Pułapka na myszy. Może uda się ją wykorzystać,
Ok. Lecimy dalej.
Może się przydać jako zapalnik.
żeby coś odpalić.
Dokładnie, Johnny. Co prawda to nie nalot, ale i tak się przyda.
Mam tu trochę taśmy.
Przydatna rzecz.
Do pakowania prezentów?
Ok, pierwszy żołnierz jest tutaj.
Coś w tym stylu. Nie zgub jej.
Szukajcie, a znajdziecie.
Co znalazłeś?
Czarny proch.
Nieźle. Może być ciekawie.
Zrobimy ładunek wybuchowy, przyda nam się niedługo.
Tak. Poruczniku, czas na zabawę z cieniami.
Teraz wrócimy sobie tą samą drogą.
Co masz na myśli?
Zmajstrowałem minę.
Wynalazek bliski memu sercu.
Czułem, że ci się spodoba.
Dobrze czułeś.
Okej. Idziemy po nóż. Przy okazji butelka. Pułapka.
Pięknie.
I nóż.
Ghost, brakuje ci noża.
Teraz już będziemy mogli zacząć eliminację.
Kilku.
Chyba jeden znalazłem.
Część martwych najemników to moja sprawka.
Przechodziłeś tędy?
W drodze do kościoła.
Czekaj.
Okej, pozbywamy się pierwszego.
Dorwałem jednego.
Nieźle. Zabierz jego broń.
Niepotrzebna mi.
Co do diabła? Sprawdzę, co to.
Ale my ciebie widzimy <laughs> za to. Okej. Butelki. Możemy jeszcze tutaj zajrzeć. Mamy wosk.
Szukajcie, a znajdziecie.
Pułapkę. No dobra. Teraz musimy z- zrobić pewną pułapkę na przeciwników, bo będziemy mieli tutaj trzech.
Dupka w masce i tego drugiego zasranego leprekona.
Okej.
No tak, to jeden z tych wieśniaków, co latają w kieckach. Nie kieckach, tylko kiltach. Facet w spódnicy. Tyle w temacie.
I czekamy,
Co to kurwa było?
aż znajdą naszą niespodziankę.
U mnie cisza.
Znaleźli.
Ghost.
Czysto?
Okej.
Zdaje się, że tak.
Idź dalej do kościoła, tylko uważaj na siebie.
Teraz możemy jeszcze pozbierać sobie przedmioty, bo jest jeszcze tu kilka.
Jasne.
Uzupełnić butelki. Tutaj jeszcze mamy ładunki.
Niezłe znalezisko.
Okej. Lecimy dalej. Teraz już do sejfów.
Okej.
To może jeszcze grat do tego.
Nie wchodzimy tędy, ponieważ tutaj jest
Co proszę?
Leje jak zjebanego cebra.
pułapka.
Trzeba było tak od razu.
Przecież mówię.
Jeszcze tutaj po adrenalinkę podskoczymy.
Dobrze, że pada. Deszcz rozmyje twoje ślady.
Ich ślady też rozmyję.
Martwmy się o ciebie, Johnny.
Czyli jednak mnie lubisz.
Lubię cię żywego.
Dzień dobry, Meksyku. Wchodzę do środka.
Okej. Rozbrajamy pułapkę.
Cudownie. Nie pogardzę tym. No i wracamy do gry. Ghost.
Soap?
Znalazłem strzelbę pułapkę, rozbroiłem ją, wziąłem giwerę.
Możesz nią otworzyć umysły i serca, Johnny. Johnny, Graves robi wszystko, żeby nas znaleźć. Dlaczego?
Graves wykonuje tylko rozkazy. Nieważne, to bezprecedensowe wręcz lecenie w chuja. Musimy dojść do sedna sprawy.
Celny i śmiertelny ostrzał zazwyczaj rozwiązuje problemy. Chwilowo nie jesteśmy tu bezpieczni.
Chwilowo nigdzie nie jesteśmy bezpieczni, poruczniku.
Okej.
Jestem w kawiarni.
Czyli teraz do
Weź mi herbatę.
Pieprzony brytol.
pierwszego sejfu możemy się dostać właśnie przez te drzwi.
Będziesz mieć u mnie dług.
Dlaczego?
Pomogę ci rozwiązać twój problem.
A jaki niby mam problem?
Maska.
Kod to dziesięć dziesięć
Zdejmij ją.
Pokazać twarz?
osiemdziesiąt.
Tak jest.
Nie.
Aż taki z ciebie brzydal.
Wręcz przeciwnie.
Szczerze wątpię. Prościzna. Mm, co my tu mamy?
I to, co najważniejsze, nóż do rzucania. Ok. Jeszcze możemy sobie pozbierać wszystkie przedmioty, jakie tu zostały. Butelki mamy na maksa. Mamy jeszcze wiązanie, metal.
Nie pogardzę tym.
Możemy jeszcze tutaj zajrzeć. Za chwilę będzie ostra akcja, będzie trzeba bardzo szybko działać.
O tak.
Wy dwaj, sprawdźcie ten magazyn.
Okej, trzeba szybciutko teraz działać,
Jest z jeden cztery jeden. Wciąż jest groźny.
W porządku?
bo mam mało czasu.
Póki co dobrze.
Jeżeli... Johnny, miasto jest pełne tuneli.
trzydzieści siedem, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt.
Jeden jest naprzeciw kościoła. Ostrożnie, tunel jest zalany. Przygotuj się na zimną kąpiel.
Nie mogę się doczekać.
Kurde, straciłem jeden nóż. Niedobrze. Ale trudno.
Cień nie żyje.
Tam chodzą. Teraz musimy dostać się do tych drzwi. Poszedł. O nie, idzie tutaj, kurde. I następny też. I tutaj stoi dwóch albo trzech. Okej. Musimy poczekać na odpowiedni moment. Ten idzie. Tam poszli. Może to i jest ten moment.
Znajdę cię.
Okej. Teraz przydadzą się granaty.
Znalazłem naftę.
Nafta, butelka, kawałek sznurka. Chyba pora na koktajl.
Skurwysyny.
Okej. Teraz musimy wyczuć moment. Dobra. Idą. Okej, udało się. Ale akcja.
Musisz zajść ich z bliska i znaleźć luki w pancerzu.
Okej. Gdzieś tu jest blisko skubany. Stoi tutaj. Okej. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zauważy. Idzie następny. Mam go. Uciekamy dalej.
Widzisz już kościół?
Tak.
Okej, idziesz w dobrym kierunku. Oby tak dalej.
Chyba znalazłem drogę.
Wszędzie roi się od cieni. Powstrzymam ich, dopóki nie spotkamy się przed kościołem i nie znajdziemy pojazdu.
Tak jest.
Daj im popalić, Johnny. Już prawie się udało.
Okej.
Kurwa!
Uwaga, cienie! Mamy jednego przy kościele!
O, w mordę! Ghost, to twoje dzieło?
No a czyje? Ruszaj!
I teraz musimy liczyć na pomoc naszych kompanów. Muszą wybijać nam wszystkich przeciwników. Spróbujmy przebiec bokiem. Dało się? Dało się.
Są!
No ta końcówka jest zdecydowanie najtrudniejsza.
Potrzebujemy wozu, za mną!
Ciekawe, gdybyśmy podbiegli trochę.
Uważaj. Wiedzą, że tu jesteśmy. Wyślą posiłki. Cienie z przodu!
Ciekawe, czy, czy to jest jakiś patent?
Uwaga, w alejce! Johnny, trzymaj się blisko. Wypatruj wozu, który możemy przejąć.
Tam są. Może i tak się uda. Schowajmy się. No na weteranie jest to wyzwanie, naprawdę.
Tam już chyba jest te auto. Okej. Więc nasi muszą tylko wyczyścić wszystkich.
Obrywam!
Okej, to jest nasz.
O, przed nami pika. Ma włączone światła.
Okej. Ja poczekam tutaj może. Odwrócę uwagę dla naszych.
Ja poprowadzę. Johnny, siadaj obok i osłaniaj.
Okej. Okej.
Prędko, Johnny, wsiadaj od strony pasażera, już!
Czy się udało? Udało się.
Cześć, Johnny.
O kurczę.
Udało ci się.
Ale misja.
Nam się udało.
Trzymaj się.
To też dobry sposób.
Uważaj!
Dzięki. Prowadź. Ja osłaniam. Gdzie jesteśmy?
To kryjówka Alejandro. Dał mi namiary na wszelki wypadek.
A czemu mnie nie dał?
Były mi potrzebne.
A mnie niby nie były? To pułapka.
Alejandro ją uzbroił.
Skubaniec.
Spójrz. Ani kroku! Kim jesteście?
Rodolfo!
Soap! Ghost! Żyjecie!
Zgadza się.
Dobrze was widzieć, amigos.
Wzajemnie, amigo.
Niezły rzut. Gdzie byliście?
Uciekaliśmy.
Ja uciekałem. Ghost czekał na mnie.
To chyba dobrze, nie?
Nie.
Tak. Działamy razem. Wszyscy. To wpadka na mojej warcie, pomóżcie mi to naprawić. Nikt nie walczy sam.
Co odwalił Graves?
Nie wiemy.
Las Almas może kupić każdego.
Nie nas.
Na razie generał Shepard, Laswell i ktokolwiek spoza tego grona jest potencjalnym wrogiem. Z jednym wyjątkiem.
Alejandro.
Musimy go odbić.
Chodźcie. Graves przetrzymuje go tutaj.
Jego własne tajne więzienie.
Mój oddział też tam przebywa.
To jak ich odbijemy?
Włamiemy się.
I za to kocham Ghosta.
Masz może coś więcej niż to?
Dużo więcej.
Niezły arsenał.
Dobra.
Stary, potrzebny nam pojazd. Najlepiej pancerny.
Jest i pojazd.
Alejandro zadbał o wszystko.
Oj, zadbał. Odbijmy go.
Stare więzienie znajduje się na odludziu nieopodal Las Almas. Było dobrze zabezpieczone, ale po przewrocie narkos zostało zamknięte. Nie ma tam lotniska, ale spodziewajcie się śmigłowców.
Pojedziemy kawałek, a dalej z buta do punktu infiltracji. Tutaj. Jeśli wieże strażnicze są obsadzone, musimy je zdjąć jako pierwsze i wejść po linach na mur.
Co z kamerami?
W pokoju ochrony jest monitoring.
Użyjemy ich do znalezienia Alejandra i reszty twoich ludzi.
Dzieli rządź. Rudy będzie szukać Ala, a ja użyję kamer i pomogę Ghostowi zaminować kluczowe miejsca.
Dywersja i sabotaż. Nieźle, Johnny.
Uczyłem się od najlepszych, poruczniku. Kiedy namierzymy Alejandro i Los Vaqueros, przegrupujemy się i uwolnimy ich.
Weźmiemy dodatkową broń, żeby uzbroić moich ludzi i utorować drogę ucieczki.
Jakieś pytania?
Na co czekamy?
Graves
Okej, to już jest kolejna misja, dlatego ja sobie w tym momencie zakończę ten materiał. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!